Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będzie w końcu specjal na pięć tysięcy, za który Wam jeszcze raz serdecznie dziękuję. Oczywiście lecimy teraz po więcej. No i dzisiaj przychodzę do Was z, myślę, wyczekiwanym filmem, ponieważ będzie to tutorial, jak spłaszczyć hobby horse'a. Ja w filmie z terenu z Norczem mówiłam Wam, że w końcu ten film nagram, no i Wy też się mnie pytaliście, kiedy to nagram, kiedy to będzie na kanale. Ja mówiłam wtedy, że to wrzucę jakoś w najbliższych dniach, no ale niestety tego nie wrzuciłam. No bo ponieważ miałam też do nagrania na przykład, jak, był jeś-, jak była jesień, no to musiałam wrzucić jesienny haul i tak dalej, i tak dalej, więc po prostu musiałam filmy wrzucać na czas. No i jakoś tak wyszło, że ten, ta druga część specjału po prostu mi gdzieś umknęła. A więc dzisiaj do Was właśnie przychodzę z tym tutorialem. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, że Wam się spodoba i że pomoże Wam właśnie w spłaszczeniu hobby horse'a. Jeżeli Wasz hobby horse jest, uznajmy mniej więcej taki, czyli że ma po prostu brzuszek, jest trochę grubszy i nie pomaga Wam spłaszczenie jego w taki sposób yy, przez właśnie stawanie na nim na książce, yy, nie pomaga Wam w taki sposób poprzez po prostu spłaszczanie go, uciskając go rękami, no to myślę, że zostaje Wam jeszcze jedna opcja, która będzie według mnie najlepsza i, na, i najdłużej będzie ona po prostu działała. I na, wygląda ona następująco. Potrzebujecie Waszego hobby horse'a. Najlepiej, żeby nie miał na sobie żadnej derki ani nic. Jeszcze zaraz ściągnę kantar i czapeczkę. Po prostu najlepiej, żeby nie miał na sobie żadnego sprzętu, żeby na razie w to po prostu nie zostało uszkodzone. Będziecie potrzebować tak. Jakiś ręczniczek, ja mam jak widać taki malutki. Będziecie potrzebować również Waszego horse'a, no bo oczywiście najważniejsza rzecz. I ręcznik też jest bardzo ważny, żeby po prostu go <laughs> nie spalić. I teraz mówię, po co Wam ten ręcznik. Otóż będzie też Wam potrzebne żelazko. I po prostu będziecie robić to tak, o jak właśnie teraz Wam pokażę. I będzie wyglądało to właśnie tak, że kładziecie swojego konika tutaj. Myślę, że na przykład przesunięcie grzywy na bok, na tył po prostu będzie też to jedna z ważniejszych właśnie tutaj części. Wybieracie sobie konkretne miejsce, w którym chcecie go spłaszczyć. Kładziecie tutaj ręcznik. Pamiętajcie, żeby szczelnie, nie że na przykład będzie tak o i tu przepracujecie i na koniec po prostu będzie miał inne futro lub po prostu będzie miał dziurę lub nie wiem, co tam się może stać. Po prostu zakrywacie go naprawdę szczelnie w tym miejscu. Robicie wszystko tak, żeby po prostu żelazko działało. I zaczynacie go spłaszczać w taki sposób. Czyli po prostu bierzecie żelazko i nie za mocno, też nie za lekko.
Ściskacie konia właśnie tym żelazkiem w tym konkretnym miejscu i to teraz Wam powiem też w w miarę ważną informację, że jeżeli koń ma na przykład y, wypełnienie bardzo lekkie, no to myślę, że raczej y, takie lekkie spłaszczenie go tym żelazkiem wystarczy, lecz jednak jak jest twardszy i grubszy, to będzie po prostu potrzebne mocniejsze ugniatanie go tym żelazkiem, y, mocniejsze wciskanie, y, no i to też trzeba czasem robić niestety częściej. W zależności właśnie jakiego macie konika.
No u mnie niestety do Willego, żeby go spłaszczyć, muszą wskakiwać najlepiej dwie metody, czyli spłaszczenie go książką i żelazkiem, ponieważ żelazkiem po prostu te wypełnienie mu się tak skształca bardziej na szczuplejsze, lecz jednak nie jest to takie, jak ja oczekiwałam, a więc y, po tym myślę, że spłaszczenie go grubą książką będzie dawało też większe efekty. No i tu mieliście akurat też pokazane trzy metody, które ja używam. I to właśnie też jest, tak jak mówiłam, w zależności po prostu od konika. I mam nadzieję, że taki, taka, taka część specjału Wam się spodobała, bo miała być inna, ale w sumie postanowiłam, że na, żeby tamtą nagrać nie ma zbytnio czasu i będzie ona za jakiś czas. A więc yy, ona po prostu będzie w innym specjale. A więc po prostu postanowiłam zrobić na tą część specjału właśnie ten tutorial. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Dajcie łapkę w górę, subskrypcja Wam się podobało. Mam nadzieję, że Wam się właśnie spodobało. Możecie pisać, co byście też chcieli do nagrania, na pewno sobie to zapiszę i y, może kiedyś to nagram. Będę się też starała y, regularnie wrzucać, ale mamy teraz szkołę, no to będzie troszeczkę mniej czasu, no ale y, postaram się jak najczęściej. A więc to by było już na tyle w tym odcinku i bye!